Jak na dłoni. Każdy wers jest na kartce, szczerze, bo inaczej nie potrafię. Każdy wers jest w uczucie moje podarowane, owinięte. I zdaję sobie sprawę, że czasem idzie to w sferze prywatnej, bo uczucie to taki skarbiec, co powinno być tylko dla mnie. A tymczasem coś mi każe podzielić się swoim płaczem, śmiechem, radością. Cóż, nie ode mnie to zależy. Ja po prostu siebie wam daję, inaczej nie potrafię.